dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy! Lewy po łuku ślisko, Sebastian. Do prawy dziewięćdziesiąt za beczką będzie. Do lewy dziewięćdziesiąt po łuku. osiemdziesiąt, prawy dziewięćdziesiąt za beczką wyjście. Szeroko. dwieście max. Zawrót od lewej za beczką. Do lewej dziewięćdziesiąt. Do prawej siedemdziesiąt max. Uwaga, podbicie. Lewy sto pięćdziesiąt po łuku. Beczka za sto pięćdziesiąt od lewej. dziewięćdziesiąt. sto metrów. Szykana od lewej. Szykana od lewej. sto pięćdziesiąt metrów. Prawy między beczką szybki. dwieście metrów szykana. Hamuj. Za oponą. Od lewej. Od prawej. Max.
Bardzo ładnie.